Proszę ocenić pierwszy występ po powrocie do Stargardu.
Znaczy tak, na pewno i, i taki to spotkanie bym określił, że to graliśmy z trudnym przeciwnikiem, przeciwnikiem, który chce grać i o pierwszą ligę, na pewno dobrze zespół ułożony, ale z drugiej strony też my po zwycięstwie w Wigrach chcieliśmy wygrać to spotkanie i to taki mecz był otwarty i nie chcieliśmy się za bardzo pójść na hura, ale z rozumem, żeśmy zorganizowani w obronie grali, wyprowadziliśmy, wyprowadzaliśmy kontrataki. Szkoda, że one nie, to ostatnie podanie nam nie leży, musimy troszkę popracować. Ciężkie boisko i no, piłka tak nie za bardzo chodziła w tym boisku. Myślę, że to było przyczyną, bo, bo normalnie powinniśmy trzy cztery kontry skontrować i w taki sposób, żeby, że powinniśmy wyjść przy tej, przynajmniej w dwóch kontrach sam na sam z bramkarzem, ale prowadziliśmy jeden zero. Chcieliśmy to zwycięstwo dowieść do końca. Graliśmy, tak jak mówię, i to trzeba zespół pochwalić dobrze w obronie. Nie ustrzegliśmy się jednego błędu, wrzutka między dwoma stoperami, Świderski zdobył bramkę na jeden jeden i, i, i tutaj i po prostu mecz się zaczął od nowa. No na pewno i szanujemy ten punkt, bo zdobyliśmy z trudnym przeciwnikiem, ale chcieliśmy wygrać to spotkanie i, i wszystko robiliśmy, i te zmiany, i to, żeby skontrować przeciwnika i strzelić tą drugą bramkę. No nie udało się, ale na dzień dzisiejszy muszę powiedzieć, że, że w dwóch spotkaniach, w tych, w których ja zostałem tutaj trenerem, co prawda Jarek prowadził w, w Wigrach trzy punkty, tu jeden, trzeba ten punkt szanować. No i jak najwcześniej zdobyć punkty, żeby grać spokojnie, żeby nie mieć i, i takiego w głowie i, i te, te, to, że popełnimy jakiś błąd, nie wygramy spotkanie i już lecimy. My musimy jak najwięcej punktów zdobywać w najbliższych spotkaniach, żeby pokazać tą grę, którą kiedyś Błękitni pokazywali. Myślę, że jesteśmy, będziemy, jesteśmy powoli na dobrej drodze. Są piłkarze, którzy mają umiejętności, żeby grać widowiskowo i, i na pewno skutecznie.
No właśnie, w trakcie Pana nieobecności ten skład drużyny Błękitnych uległ dosyć drastycznym zmianom, można nawet powiedzieć. Jak ocenia Pan tych zawodników? Nowych, z którymi Pan jeszcze do tej pory nie pracował.
Tak, no połowę szatni na pewno są piłkarze, z którymi pracowałem, połowę są to nowi, ale to nie znaczy, że ja tych piłkarzy nie znam. Ja ich obserwowałem i, i, i to są, bym powiedział, nie gorsi piłkarze, którzy odchodzili i na pewno potrzebują trochę czasu wkomponowania się i zgrania z zespołem. To jest najważniejsze. Myślę, że, że no nie chciałbym nikogo wymieniać, ale, ale piłkarze ci spłacą się klubowi i myślę, że, że Nie gorszy zespół jak był. Posiadany.
A jeszcze, jeszcze się zapytam, co, co skłoniło Pana do powrotu do Błękitnych Stargard? Jak to się stało, że wrócił Pan z powrotem w roli pierwszego trenera?
No miałem troszeczkę, to nie to, że, że, że tutaj ktoś ze mnie zrezygnował, tylko na własną prośbę odszedłem, bo miałem troszeczkę problemy i też i z oczami, gdzie, gdzie uporządkowałem sobie i myślałem, że już czas przyszedł taki, żeby, żeby spokojnie oglądać te mecze, no ale w tej sytuacji, jakiej były Błękitni i Robert Gajda i Krystian Domowicz i, i poprosili mnie, czy, czy nie mogę wrócić, no i miałem przyjemność, tu mi się fajnie pracowało. Zastałem tych samych ludzi, tych samych asystentów i bardzo, tak bym powiedział, chętnie wróciłem, żeby pomóc temu zespołowi. Zobaczymy, do, do czerwca zdeklarowałem się, że, że podejmuję się utrzymania tego zespołu w drugiej lidze i, i wszystko zrobię, żeby, żeby tak to się stało.
I ja życzę powodzenia, dziękuję bardzo.